Dzisiaj gramy Przeżyj 100... Czekaj, jak to ona się nazywa? Przeżyj 100 dni na wyspie. Więc zaczynamy, wchodzimy i jak widzimy, to będę sam albo ktoś do mnie przyjdzie. Dobra. Dobra, to jesteśmy. Co jest? 4 robuxy jakieś. O, bekon. Czy tam coś? Guacamole chyba to były.
Dominik, na obiad chodź.
Dobra. Muszę też znaleźć trochę jedzonka. Bo mogę... Fajnie, że jestem sam, bo teraz to ten... Dobra, pierwszy dzień. Wejdę sobie tu. Co to? <clears throat> O, mam... Sobie znalazłem karabin. Wiem, co z nim zrobić.
Dominik, obiad!
Już idę. Burza? Czy to jest burza? Czy dzień? Noc już. Dobra, widzowie, jedziemy na szczyt. Albo tak, musimy to wypić. Bo rzadko kiedy jest to.
Dominik!
Idę. Mam mało zapasów, w ogóle nie mam zapasów. Zombie. Widzowie, uciekamy. Uciekamy przed zombiakiem.
O co? Bo zaraz nie będziesz na laptopa. Co ci powiem, o. Jak nie będziesz mi sobie obiadu, to nie ma laptopa.
Widzowie, przegraliśmy. Jak przegrałem na czwartym dniu? Widzowie. Czemu spadłem stamtąd? Dobra.
Ile dni musisz przetrwać?
To.
Aha. No to szybko leci?
No szybko, kiedy jesteś dobry.
Mhm.
Ja spadłem przypadkiem z mostu i zombie mnie pokonał. I tsunami może jeszcze być w tej grze. <clears throat> No więc czekamy na koniec czasu. Dobra, widzowie, tamten moment mi się nie udało.
Jak będziecie głodni, to mówić, nie?
Mhm.
No, ale teraz może nam się uda.
Ten bulion sobie odejmij, tam ze 150 gram.
O, mam plecak. Dobra, widzowie, idziemy. Może tutaj sobie... Ej, dobra, dużo osób tutaj do mnie wchodzi. 4 osoby. Ale i tak wiem, że one zginą. Zamknij drzwi, proszę. Dziękuję. Do widzenia, widzowie. Już nie gramy, bo mnie wywaliło.